Tak jest. Czas sobie spierdolić psychikę i humor. Ach.
Feel the magic in the air.
No co jest, kurwa? Napierdalamy!
Panowie, co jest kurwa z wami, no?
No kurwa, co jest, e? Ole dym!
Ale ten gość kurwa non stop fauluje. Wyjebane w to mam totalnie, stary.
Killa, a wszystko kurwa paci pierdolony skurwiel.
Ale odjebałeś ty! O kurwa! Ale odpierdoliłem stara lipę te. Jo, ty.
Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?